Jeżeli pracujesz z kobietami ciężarnymi i nie wiesz, jak rozłożyć trening, jak dopasować obciążenia, albo w ogóle nie masz pomysłu na to, co z taką klientką na treningu zrobić, zapraszamy Cię na nasze szkolenie.
Pokażemy Ci różnego rodzaju ćwiczenia, jak ćwiczyć, na jakim sprzęcie, w jakich trymestrach, jakie ćwiczenia dobrać dla takich kobiet, a także pokażemy Ci różne formy relaksacji dla tych kobiet, ćwiczeń oddechowych, a także ćwiczeń mięśni dna miednicy.
Oczywiście wartością kursu jest również to, że nauczymy Cię pracy z klientkami bądź pacjentkami, które mają dysfunkcję dna miednicy. Nauczymy Cię, jak układać pozycje do ćwiczeń, które będą stymulowały pracę mięśni dna miednicy. Ponadto, jako jedyny nasz kurs zawiera w sobie element pracy z mężczyznami, którzy mają problemy z dnem miednicy. Także jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, chciałabyś się dowiedzieć tych wszystkich rzeczy, zapraszamy na szkolenie Trening siłowy i trening fizyczny kobiet w ciąży. Do zobaczenia! Cześć!
Cześć!